Dlaczego moja modlitwa o czystość nie działa? Odpowiem tak, że nie jestem przekonany, że nie działa, bo gdyby nie działała, to nie byłoby tego pytania. Znaczy, działa przynajmniej w ten sposób, że ciągle w autorze pytania zostaje świadomość tego, że czystość jest ważną sprawą w życiu i że warto o nią powalczyć. <clears throat> Jest tak w życiu, że wielokrotnie spowiadamy się z tych samych grzechów i potem mamy takie poczucie jakby narastającego bezsensu. Z reguły osobom, które z tym do mnie przychodzą, mówię, że nie wiesz, co by się działo, gdybyś zaprzestał spowiedzi. Podobnie odpowiadam tobie, nie wiesz, co by się z tobą stało, gdybyś zaprzestał czy zaprzestałam modlitwy o czystość. Być może następnym krokiem byłoby stwierdzenie, że właściwie nie ma o co walczyć i nie ma o co zabiegać. Tymczasem powiem tyle, że naprawdę jest o co, ponieważ czystość jest wolnością człowieka w dziedzinie seksu. Wolnością. Czystość sprawia, że niczego nie musisz, gdy chodzi o zachowanie w tej dziedzinie erotycznej, niczego nie musisz, a wszystko możesz, to znaczy ty jesteś tym, kto decyduje, że podejmujesz takie czy inne działanie. Że chcesz komuś okazać miłość przez ciało. To jest twoja decyzja, nie jesteś przymuszony do tego. Więc czystość jest wolnością, czystość jest zdolnością panowania nad swoim ciałem. Czystość jest władzą nad swoim ciałem. Nie? O tym jest w liście, że nikt nie daje tego, czego nie ma. Jak posiadam siebie, mogę siebie dać, także podejmując z kimś współżycie. No i tego zasadniczo życzę.